Zgadnij piłkarza po klubach, w których występował. Są trzy kluby, dość młody, powinno pójść bardzo sprawnie, mi się wydaje.
Ajax, Juventus, Bayern.
Tak jest, dokładnie tak. I aktualnie cały czas jest w Bayernie. Lecimy z jakimiś podpowiedziami, czy na razie jeszcze?
No, daj jedną podpowiedź.
Ajax w pewnym momencie był w takiej bardzo dobrej formie. I on eliminował tam w Lidze Mistrzów Real między innymi, chyba potem Juventus.
No był.
I on miał taki...
Taki młody zespół był.
Tak, młody zespół, ich rozkupili tam. Jeden to był ten, który poszedł do Barcelony, a drugi to był jego taki...
Wiem. De Jong? Nie, nie De Jong.
De Jong poszedł do Barcelony, no. I jeszcze taki...
No. De Ligt.
De Ligt, bardzo dobrze.
No, De Ligt, De Ligt.
<laughs>
Matthijs de Ligt.
Dobrze, <laughs> bardzo dobrze, bardzo szybko poszło. I tutaj masz wszystkie...
Sterling.
<laughs> Bardzo dobrze, <laughs> szybko poszło. Na imię, nazwisko jest na C.
Literę jakąś. C.
Czyta się K, a imię Eduardo.
K. Czy nie jest Casemiro?
Eduard.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Francuz, Francuz.
Ja wiem, jak on wygląda, nie? Ale ja nie wiem w ogóle, jak on się nazywa.
No wiem. <laughs> Camavinga.